Zapraszam na krótką prezentację popularnej na naszym rynku Toyoty Yaris. Chyba każdy doskonale kojarzy to małe miejskie autko, które było i nadal jest bardzo częstym widokiem na naszych drogach. Już w pierwszej generacji auto zasłynęło zegarami umieszczonymi w centralnej części deski rozdzielczej. Kiedyś to był przełom i eksperyment, dziś w sumie nic nowego, choć nadal trudno się do tego przyzwyczaić. Obecna generacja jest z nami już jakiś czas i zdążyła przejść kurację odświeżającą. Toyota Yaris nie wyróżnia się niczym szczególnym, choć nie można odmówić jej uroku. Co więcej, po ostatniej kuracji odświeżającej mała Japonka upodobniła się do mniejszego modelu miejskiego Aygo. W przedniej części mamy duży czarny płat, który razem z grillem formuje się w dużą literę X. W kloszach przednich wylądowały nowe lampy projektorowe oraz światła L E D do jazdy dziennej. Po bokach mamy nowe przetłoczenie, opcjonalnie elektrycznie sterowane lusterka oraz nowe piętnasto- lub szesnastocalowe felgi. Pod maską opisywanego modelu mamy dziewięćdziesięciodziewięciokonny silnik, który maksymalny moment obrotowy sto dwadzieścia pięć niutonometrów osiąga przy czterech tysiącach obrotów na minutę. Takie parametry pozwalają osiągnąć sto siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę, a przyspieszenie od zera do setki z manualną skrzynią biegów zajmuje jedenaście i siedem dziesiątych sekundy. Jeśli chodzi o spalanie, producent zapewnia, że będzie to średnio niespełna pięć litrów na sto kilometrów. Oszczędnie i niezbyt szybko, w sam raz do miasta. Konkurencja tego auta jest ogromna i do najgroźniejszych rywali możemy zaliczyć Forda Fiestę, Nissana Micrę, Renault Clio czy Skodę Fabię. Jeśli jesteś zainteresowany Toyotą Yaris i chciałbyś poznać ją bliżej, obejrzyj nasz szczegółowy test tego modelu.